My weganie wiemy, jak yerbusia na nas działa. Lubimy sypać ziołem i brudzimy co niemiara. To jest ta yerbowa więź, po niej prędko do klifu leć. My dziki wiemy, jak nasza więź jest trwała. Chodzimy na drągale, bice twarde niczym skała. To jest ta oruńska moc, teraz ćwicz i się poć. Lubimy to, czego nie lubi nikt inny. Cenimy ten metalowy smak. Pompka zamiast fajki, nikt nie czuje się winny. Gdy kto drążki proponuje, mówimy tak. My na białeczku od zawsze chowani. Dobre białe w proszku jest. Oruńskie dziki mocni i wysportowani. Teraz chodźmy zrobić trening fest. My weganie wiemy, jak yerbusia na nas działa. Lubimy sypać ziołem i brudzimy co niemiara. To jest ta yerbowa więź, po niej prędko do klifu leć. My dziki wiemy, jak nasza więź jest trwała. Chodzimy na drągale, bice twarde niczym skała. To jest ta oruńska moc, teraz ćwicz i się poć. Triceps beats, no i barki lubimy wege skwarki ta. Triceps beats, no i barki lubimy wege skwarki ta. Triceps beats, no i barki lubimy wege skwarki ta. Triceps beats, no i barki lubimy wege skwarki ta. Wiosna już przyszła, ptaszory śpiewają, przyleciały z wielu świata stron. Tu trening leci, dziki nie wymiękają, pompki pod czujnym okiem wron. Oruńskie dziki to prawdziwi twardziele, same sierpówki, no bo skąd? Zdrowy duch jest w zdrowym ciele, pompeczek już pięćdziesiąt. My weganie wiemy, jak yerbusia na nas działa. Lubimy sypać ziołem i brudzimy co niemiara. To jest ta yerbowa więź, po niej prędko do klifu leć. My dziki wiemy, jak nasza więź jest trwała. Chodzimy na drągale, bice twarde niczym skała. To jest ta oruńska moc, teraz ćwicz i się poć.